Kapłaństwo to dar i tajemnica. W każde powołanie do kapłaństwa wpisany jest dar Bożego wybraństwa i dar człowieka z samego siebie. Wpisana jest także tajemnica miłości Boga i miłości człowieka do Boga i ludzi. Spodobało się bowiem Bogu zbawiać ludzi przez pośrednictwo ludzi. Bóg w świecie współczesnym nadal posługuje się ludźmi, aby prowadzić człowieka do świętości i urzeczywistniać plan zbawienia.
Cieszymy się bardzo, że Chrystus od ponad 50 lat obdarza Cię, drogi księże jubilacie, właśnie takim darem i taką tajemnicą. Życzymy w imieniu całej lubeckiej parafii, aby ten dar Jego miłości, wpisany w powołanie i kapłaństwo, ciągle w Tobie odnawiał i umacniał Cię na drogach służby Bogu i człowiekowi. Aby Bóg rozpromienił nad Tobą pogodne swoje oblicze, obdarzył Cię pokojem i potrzebnymi łaskami. Przede wszystkim zdrowiem, błogosławieństwem i swoją opieką. Szczęść Boże.